Smok to najpopularniejszy z chińskich symboli zwierzęcych, uważany za stworzenie dobroczynne i potężne, a jego wizerunek za przynoszący szczęście. Smok w kulturze dalekowschodniej jest władcą wód, deszczu, rzek, mórz, a zarazem oczywiście urodzaju i płodności. Jest symbolem mocy, władzy cesarza oraz męskiej zasady yang. I jakoś tak przypadkiem, nie przypadkiem mamy dzisiaj w rozkładzie tarotowego portretu dnia cztery bardzo mocne męskie karty. Kartę maga, kartę cesarza, kartę rydwanu oraz kartę arcykapłana. Witam serdecznie w Tarostacji i zapraszam na omówienie tarotowego portretu dnia dwudziestego trzeciego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Tak jak powiedziałam, dzisiejszy rozkład omawiam na podstawie smoczej talii, czyli The Dragon's Tarot, oraz dwóch kart rozpoznania wewnętrznego, karty odwet i karty uzdolnienia. W zasadzie karty tutaj w tarotowym portrecie są bardzo takimi dobrymi, mocnymi kartami. Tak jak powiedziałam, dużo, dużo takiej mądrej, męskiej energii, bo tą mądrość mamy tutaj i w karcie maga, i w karcie cesarza, i w karcie arcykapłana. Karta maga szczególnie zwraca uwagę, ponieważ zwykle na karcie maga widzimy młodą osobę, taką osobę w pełni sił, a tutaj najwyraźniej, ponieważ osoba jest starsza, z siwymi włosami, z siwą brodą, najwyraźniej karta ta pokazuje siłę płynącą z doświadczenia, z umysłu, z, ze znajomości samego siebie. I fajnie byłoby, żeby ta właśnie mądrość zdobyta w wyniku doświadczeń połączyła się z rozumem cesarza, wiarą arcykapłana, no i siłą, siłą fizyczną, którą symbolizuje karta mocy czy siły, bo różnie jest nazywana. I widząc te karty, w zasadzie mogłabym powiedzieć, że no, jutrzejszy dzień ma bardzo sprzyjającą tarotową pogodę, gdyby nie niepokojąca karta wieży na zakończenie rozkładu. Karta wieży, która no, pokazuje zdecydowanie proces jakiejś destrukcji, I nie oszukujmy się, nie wygląda ta wieża dobrze. Widząc wieżę i rydwan w jednym, w jednym tutaj rozkładzie, zawsze, zawsze uprzedzam o, i proszę o rozwagę na drodze, bo, bo tak jak właśnie karta rydwanu symbolizuje drogę, tak, tak wieża może pokazywać jakieś nieprzewidziane na tej drodze zdarzenia. Dlatego, dlatego życzę, żeby, żeby tutaj nic złego się nie zdarzyło. Mnie się nieraz zdarza, kiedy mam właśnie taki rozkład z rydwanem, szczególnie z podwójnym rydwanem i z wieżą, zdarza mi się nie tyle samej ulec jakiemuś wypadkowi czy jakiemuś nieprzyjemnemu zdarzeniu typu pęknięta opona i, i tym podobne, ale często po prostu jestem świadkiem wypadków lub, lub te wypadki, które zdarzają się na drodze, w jakiś sposób wpływają na moje szanse dotarcia na, na czas tam, gdzie, gdzie akurat jadę. Dlatego, dlatego poświęciłam tutaj tyle czasu na te, na te dwie karty, bo jest między nimi jeszcze karta siły, która, która też uprzedza, żeby właśnie raczej wybrać uprzejmość na drodze, raczej nie wymuszać pierwszeństwa, raczej, raczej zachowywać się jak najbardziej rozważnie. No i to i w karcie cesarza, i w karcie arcykapłana tą mądrość i rozwagę możemy odnaleźć. I teraz jak do dzisiejszego rozkładu dnia mają się karty dopowiadające. Karta odwet. No, ni mniej, ni więcej, tylko na złość mamie odmrożę sobie uszy. Proszę zobaczyć, ta osoba, która tutaj wchodzi na kruchy, pękający lód, robi to po to, żeby wzbudzić tutaj żal, skruchę czy jakieś inne emocje w tej, w tej drugiej postaci. I myślę, że nie jest to najlepsza, najlepsza metoda właśnie na dotarcie do kogoś, na przekazanie jakichś swoich problemów. Dużo lepiej wykorzystać swój dar. Każdy z nas, każdy z nas jakiś dar posiada, niezależnie od tego, czy, czy odkryty ten dar został, czy, czy nieodkryty, czy o nim wiemy, czy się z nim w ogóle nie identyfikujemy. Każdy z nas ten dar ma. Niektórzy odkrywają ten dar dopiero pod koniec życia, kiedy już na przykład są na emeryturze, nic nie muszą, wtedy, wtedy zaczynają realizować swoje pasje, I, i tak jak mówi powiedzenie, lepiej późno niż wcale, ale zawsze lepiej, zawsze lepiej odwołać się do swoich uzdolnień, zawsze znaleźć klucz do, lepiej znaleźć klucz do swojego potencjału. Zresztą potencjał jest też ukryty jak najbardziej w karcie maga, niż, niż kogoś oskarżać o to, że mamy poczucie bycia ofiarą, że mamy poczucie krzywdy i no takie, takie, że tak powiem, działania nigdy nie są dobre, nigdy nie przynoszą tak naprawdę szczęścia i satysfakcji tej osobie, która chce ten odwet na tej drugiej osobie zastosować. Znam takie sytuacje z życia, gdzie na przykład kobieta, która bardzo chciała, żeby jej dziecko było chłopcem, urodziła dziewczynkę i potem o wszystko do córki miała pretensje, jak choćby o to, że ojciec zaczął pić, jak choćby o to, że, że ojciec odszedł, jak choćby o to, że ona nie może sobie znowu życia ułożyć. Wszystko to miało być winą tego dziecka, które tak naprawdę nie miało żadnego wpływu, żadnego wpływu na to, co się z nim działo, no bo <laughs> było tylko dzieckiem właśnie. Natomiast, natomiast no, takie traktowanie tej osoby przez matkę oczywiście miało ogromny wpływ na późniejsze poczucie wartości tej, tej osoby, na poczucie jej mocy sprawczej. No i często, często takie, takie działania kończą się wspólną destrukcją, <clears throat> którą pokazuje karta wieży. I nie jest dobrze, jeżeli, jeżeli właśnie, jeżeli nie widzimy w drugiej osobie jej uzdolnień, jeżeli nie widzimy tego, co ta osoba może nam dać, a tylko uważamy ją za winną naszej krzywdy, za winną tego, że to my jesteśmy ofiarą. Tym bardziej, że ten cesarz, o którym już nieraz mówiłam, że oznacza odpowiedzialność, przede wszystkim odpowiedzialność za samego czy samą siebie, za to, żeby brać, żeby brać odpowiedzialność właśnie za swoje czyny, za to, żeby, żeby nie obarczać innych winą za to, co się nam zdarzyło, Inni ludzie tak naprawdę nie mają żadnego wpływu na to, jak my interpretujemy to, co nam się przytrafia. I niektórzy z nas, tak jak mówi powiedzenie, widzą szklankę do połowy próżną, inni do połowy pełną. Od nas zależy, jak zinterpretujemy każde zdarzenie, każdą sytuację. Dlatego namawiam bardzo serdecznie, żeby być jutro rozważnym, odpowiedzialnym i, i powstrzymać nerwy na, na wodzy, nie pozwolić sobie wybuchnąć, nawet gdyby bardzo się chciało. Życzę Państwu bardzo miłego dnia i bardzo bezpiecznego powrotu z weekendu. Zapraszam do kolejnego portretu. Do usłyszenia.